Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. Dzisiaj nietypowy odcinek na moim kanale i nietypowy odcinek chyba na polskim YouTube, bo słuchajcie, ja nie widziałem na polskim YouTubie, aby któryś z twórców, jeśli chodzi o tematykę rysunkową, wykonywał rysunek właśnie kredkami takimi antycznymi, można już powiedzieć, które mają dość dużo lat i są wyprodukowane, były wyprodukowane w 1937 roku. Także naprawdę może być ciekawie. Zobaczymy, czy w ogóle one rysują, bo od tego trzeba zacząć, no bo to już tyle lat, że nie wiadomo, czy one działają jak należy. I tutaj też chciałbym podziękować panu Krzysztofowi, od którego mam właśnie te kredki. Bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam. I podziękować chciałbym Łukaszowi, który miał cierpliwość, aby nagrywać ze mną właśnie scenę na mieście, którą za chwilę Wam pokażę. Nagraliśmy taką scenę, bo chciałem, abyście bardziej poczuli klimat właśnie tamtych lat. Nawet intro zmieniłem. Także szacunek, szacunek. No. Zobaczcie teraz scenę, w której to właśnie wystąpiłem, a później przejdziemy do omawiania kredek i do rysunku. Serdecznie Was na to zapraszam. Kredki otrzymałem w takim starym tekturowym pojemniku, bardzo zadbanym i ładnym, otwieranym i dość sztywnym. Po prawej stronie specjalnie umocowana jest wstążka, aby pudełko nie otwierało się do końca, aby pokrywa stała stabilnie pionowo.
W środku znajdują się kredki w dość dobrym stanie. Widać ślady użytkowania, ale mimo upływu lat są dość dobrze zadbane. Są co prawda podstawowe kolory, ale dlaczego, to o tym opowiem w następnej części filmu. Po lewej stronie możecie zobaczyć dwie zielone kredki, które leżą tak jakby osobno. I tu Was zaskoczę, to nie są kredki, a ołówki, które były w zestawie. Na pierwszych próbnikach widzicie dwa rodzaje kredek. Po lewo próbnik z polichromosami współczesnymi, a po prawo kredki z lat 30. Oznaczyłem je jako polichromos PW, czyli przedwojenne. Chciałem, abyśmy wspólnie zobaczyli, jak z biegiem czasu zmieniła się formuła i nasycenie kredek. Teraz przedstawiam Wam łączenie się ze sobą obu rodzajów. Od lewej współczesne łączą się i przechodzą w przedwojenne. Mimo iż dzisiejsze polichromki są miękkie i takie masełkowate, nie sprawia trudności łączenie ich z nieco twardszymi, ale niewiele, kredkami z 1937 roku. Starałem się użyć tu odcieni chłodniejszych, jak i cieplejszych, aby sprawdzić, jak działają w obu wariantach. Ostatni próbnik ukazuje nam łączenie się kolorów tego samego rodzaju. Na górze użyłem kredek przedwojennych. Zieleń, jak i granat połączyły się ze sobą fantastycznie, kolory są mocne i żywe, choć nieco bledsze od polichromosów z naszych lat. Ale plus mimo wszystko za to, że Faber Castell nadal tworzy taką jakość, jaką robił to kiedyś. A jak zmienił się wygląd? Zobaczcie sami. Szkic wykonałem jednym ołówkiem, który był w zestawie. Jest to ołówek o twardości F, czyli takiej pośredniej. Podejrzewam, że akurat te ołówki służyły bardziej do pisania, aniżeli do rysowania. Z moich informacji, które uzbierałem, wynika, że polichromosy, o których dziś mowa, wcale nie zostały, słuchajcie, stworzone po to, aby wykonywać nimi ilustracje. Nie uwierzycie, ale te kredki używane były do dawnej kartografii, a mianowicie do kolorowania map, zaznaczania na nich ważnych punktów czy też miejsc. Więc nie chcę też wymagać od nich nie wiadomo jakich efektów. Pan Krzysztof wysłał mi również krótką historię tych kredek, która też jest interesująca. Wynika z niej, że kredki zostały dane przez pracownika przechodzącego na emeryturę, którego rodzina zajęła dom. Taki zwykły dom mieszkalny pewnej niemieckiej rodziny, która służyła, pracowała w tym czasie w Warszawie. Po II wojnie światowej w Zalesiu Dolnym na południe od Warszawy. W domu zostało dużo rzeczy po niemieckich i w tym właśnie te kredki. Wiem, że nie jest to historia może jakaś długa, ale przyznajcie sami, że interesująca.
Wiem też, iż te kredki wyprodukowane były albo wypuszczone na rynek były 1 stycznia 1937 roku. Taka data w każdym bądź razie widnieje na opakowaniu. Więc jeszcze bardziej się cieszę, ponieważ w mojej kolekcji posiadam teraz kredki, które, słuchajcie, mają 82 lata. No czy to nie jest ekscytujące? Ja jestem pod wrażeniem. Do rysunku użyłem jak najwięcej kolorów. Chciałem po prostu wykorzystać większość, aby sprawdzić, jak działają. W ilustracji łączyłem je z współczesnymi polichromosami i powiem Wam, że dały sobie świetnie radę. Problem był tylko z pomarańczowym kolorem. Ten się ciężko łączył, a kredka była taka bardziej twarda. Ale no, ma prawo nie działać jak należy, jest w końcu starszą panią. Kilka kredek, jak na przykład czerwień czy błękit, przy temperowaniu pękały, a rysik wypadał. Tak jak mówiłem wcześniej, przybory wędrowały z rąk do rąk, przeżyły tyle lat, że naprawdę nie można od nich wymagać nie wiadomo czego. Praca przedstawia kobietę z lat 30., która ubrana jest w futro. W celu utrzymania tematyki tego filmu nie mogła pojawić się tutaj inna ilustracja. Jest to taki portret, taki prosty, taki trochę abstrakcyjny nawet mógłbym powiedzieć, taki, no wiecie, po mojemu. W ogóle tworząc ten odcinek napracowałem się bardzo dużo, ale uwierzcie mi, że naprawdę było warto. Jestem ogromnie zachwycony, że zrobiłem coś takiego. Była to naprawdę fajna przygoda, bo i nagrywanie scen na mieście, przy ludziach i używanie tych przedwojennych kredek dało mi naprawdę sporo nowych doświadczeń i ogromnie dużo pozytywnej energii. No i to już by było na tyle, tak chciałem się właśnie tym z wami podzielić. A jak wam się spodobało, piszcie koniecznie komentarze, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z tym, co dodaję. Ja już się będę z wami żegnał, a my widzimy się niebawem. Trzymajcie się i pa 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 pa.